Polski mesjanizm jest niezmiernie skomplikowanym zjawiskiem. Zanim przejdę do własnej propozycji, interpretacji tego, tego pojęcia, to chciałem się przyjrzeć trzem różnym analizom pojęcia mesjanizmu. Jedna pochodzi od literaturoznawcy Józefa, Józefa Ujejskiego, druga pochodzi od historyka filozofii Andrzeja Walickiego, a trzecia pochodzi od teologa, księdza Czesława Bartnika. Nazywam się Paweł Rojek, zapraszam na wykład. Pojęcie mes- mesjanizmu jest niezwykle zagmatwane. Ma skomplikowaną historię, okoliczności powstawania i do dzisiaj panuje pewien zamęt pojęciowy, jeśli chodzi o, o treść tego pojęcia. Wypisałem sobie różne określenia, czy różne typologie, czy różne modyfikacje mesjanizmu, które się pojawiają, pojawiają we współczesnych debatach. A więc mówi się o mesjanizmie, ale mówi się o misjonizmie, mówi się o, uwaga, misjanizmie, mówi się o neomesjanizmie, Rafał Tichy, mówi się o postmesjanizmie, Bończa Tomaszewski, mówi się o pseudomesjanizmie, mesjanizmie dialektycznym, uwaga, o tanatomesjanizmie, to Agata Bielik-Robson, oraz o sushi-mesjanizmie, to jest Cezary Michalski. E, mamy do czynienia naprawdę z jakimś e, e, straszliwym e, zamętem i e, pierwszą rzeczą, którą powinniśmy zrobić, to naprawdę spróbować uporządkować te wszystkie pojęcia, zobaczyć, o co, o co w nich chodzi, jakoś wprowadzić trochę ładu. I mój plan na, na teraz jest, żeby spojrzeć na przykładowe, bo ich jest bardzo wiele, przykładowe konceptualizacje zjawiska mesjanizmu, na, na próby interpretacji tego, tego pojęcia, na próby wyjaśnienia, o co, o co w nim tak naprawdę chodzi. To będą trzy próby. Pierwsza to jest, pochodzi od literaturoznawcy przedwojennego, umarł jeszcze przed wojną, Józefa Ujejskiego. Józef Ujejski zajmował się romantyzmem, zajmował się różnymi pisarzami, natomiast <clears throat> taką z naszego punktu widzenia najważniejszą pracą to jest Dzieje polskiego mesjanizmu do powstania listopadowego włącznie. Praca się ukazała w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku. Proszę zwrócić uwagę, to, jest, to są dzieje mesjanizmu do powstania listopadowego. No, trochę szkoda, że nie udało się tego pociągnąć dalej, ponieważ właśnie w powstaniu listopadowym to jest właściwie początek, wielki początek tej, czy nowy początek tej tradycji. Natomiast Ujejski zmarł kilka lat później i już nie doprowadził tego, tego dalej. Drugim autorem, którym chcę się zająć, przyjrzeć się jego analizie, to jest Andrzej Walicki. Zmarł niedawno, absolutnie wybitny historyk idei, gigant polskiej humanistyki. Zajmował się różnymi rzeczami, filozofią rosyjską, marksizmem, ale Napisał kilka niezmiernie ważnych książek o, o, o polskiej filozofii, w szczególności o polskim mesjanizmie. Naj, najważniejsza z nich to jest Filozofia i mesjanizm z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. To była próba takiego no, trochę rehabilitacji polskiej, polskiej tradycji, tak? Pokazania, że, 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 że to nie jest, to nie są jakieś aberracje i dziwactwa, ale że to jest pełnoprawny, polski mesjanizm był pełnoprawnym uczestnikiem debat w ówczesnej Europie. I trzecia, trzeci autor to jest ksiądz Czesław Bartnik, też zmarły zupełnie niedawno, w dwa tysiące dwudziestym roku. To jest teolog, twórca w, w kręgach teologicznych w Polsce, twórca jednego z najbardziej oryginalnych nurtów czy trendów polskiej teologii. Polska teologia nie bywa zbyt twórcza, ale akurat to jest, to jest coś wyjątkowego, mianowicie teologii narodu. I on czerpał, on czerpał z, z, z różnych autorów romantycznych i w latach osiemdziesiątych, to jest osiemdziesiąty szósty rok, razem ze swoimi współpracownikami wydali taką, taką pracę zbiorową Polska Teologia Narodu, gdzie próbował także wyjaśnić, czym jest, czym jest polski mesjanizm. To są trz-, trzej autorzy z zupełnie różnych dziedzin. Jest literaturoznawca, jest historyk, jest historyk filozofii, historyk idei i teolog. Z trzech też różnych epok, tak? Znaczy Ujejski to jest, to są lata trzydzieste, takie no już powiedzmy życzliwa interpretacja polskiego romantyzmu, ale nie na kolanach, nie, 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 nie bardzo entuzjastyczna. Walicki to są, to jest historiografia P R L-owska, ostentacyjnie życzliwa do, do polskiej tradycji, natomiast pozostająca w kręgu tej tak zwanej warszawskiej szkoły historii idei. I, i Bartnik to jest, to są lata osiemdziesiąte, to już jest okres Solidarności, to jest okres powstania wojenne, więc jakby też ta atmosfera wpływała na to, w jaki sposób interpretowano polskie, polskie dziedzictwo. Mój plan jest taki, przedstawię bardzo krótko ustalenia tych trzech autorów i spróbuję potem wyciągnąć z nich jakiś wspólny mianownik. Wydaje mi się, że oni, to, co oni mówią, jest komplementarne wobec siebie. Znaczy oni powtarzają pewne rzeczy, dzięki temu można, e, e, można wydobyć to, co jest bezsprzecznie należy do tej tradycji mesja-, polskiego mesjanizmu i potem jakoś to jeszcze, jeszcze lepiej uporządkować. Także zaczynam od, zaczynam od Ujejskiego. Ujejski no jakby <laughs> w bardzo naturalny sposób wyjaśnia pojęcie mesjanizmu. W pierwszym zdaniu, w pierwszym zdaniu tej, tej książki, o której wspomniałem, on mówi tak. Termin mesjanizm przyjął się w ciągu dziewiętnastego wieku na oznaczenie wiar analogicznych do tej, która w pomnikach religii żydowskiej wiąże się z oczekiwaniem przyjścia pomazańca Bożego Mesjasza. No, nie jest to niespodzianka, tak? Jeżeli mamy pojęcie mesjanizmu, to mówi Ujejski, to jest coś analogicznego, coś podobnego do mesjanizmu, który, który mamy, który mamy w Starym Testamencie. Co mamy w Starym Testamencie? W Starym Testamencie mamy uciśnioną wspólnotę religijno-narodową Żydów, którzy są, mają różne problemy, to różne najazdy czy niewole i oni oczekują odmiany, cierpią i oczekują odmiany swojego losu, licząc na to, że Bóg ich wyzwoli z opresji i, i doprowadzi do, no, do stanu, odbuduje ich królestwo, doprowadzi do stanu dobrobytu, dobrostanu, szczęśliwości. W, w, w tradycji żydowskiej to widać bardzo wyraźnie, że ta, to takie pierwotne oczekiwanie wyzwolenia i, i dobrobytu, uratowania narodu żydowskiego z, z opresji, ono ulega dwóm ważnym procesom. Po pierwsze to jest uniwersalizacja, a po drugie to jest eschatologizacja. Trudne słowa, ale jakby zobaczmy, o co, o co tutaj chodzi. Eschatologizacja polega na tym, że to oczekiwanie na Mesjasza, który wybawi lud Izraela, staje się coraz bardziej, coraz bardziej poważne. Znaczy to już nie chodzi coraz bardziej w pismach Starego Testamentu, nie chodzi tylko o odbudowanie królestwa i o pokonanie tych wszystkich okropnych wrogów, którzy otaczają Izraela, ale chodzi o, o nowe przymierze z Bogiem i ostatecznie chodzi o zbawienie religijne. A, a z drugiej strony dochodzi do uniwersalizacji, to znaczy to już nie chodzi tylko o Żydów, ale też chodzi, w sumie to jest, to jest Mesjasz przyjdzie dla całego świata. Przez Żydów, Żydzi, naród żydowski, e, e, jego wyzwolenie, jego, jego zbawienie będzie, e, e, będzie środkiem do zbawienia i wyzwolenia całego świata. E, Okej. No i teraz <clears throat> Ujejski mówi, najprościej mesjanizm polski wyjaśnić w ten sposób, że Polacy mają, mają podobne oczekiwania, mają podobne, um, podobne nadzieje, podobne wyobrażenia jak Żydzi, jak Żydzi w Starym Testamencie, co przypuszczalnie właśnie wynika z tego, że odczytujemy naszą, naszą historię religijnie, to znaczy nakładając pewne, pewne kalki, kalki myślowe ze Starego Testamentu, co, co, się, to się zaczęło już w ogóle w szesnastym wieku w Polsce, prawda? Nakładanie, opowiadanie polskiej historii w, za pomocą, za pomocą języka i wyobrażeń ze Starego Testamentu. Ujejski mówi dokładnie tak, że mamy cztery elementy typu idealnego polskiego mesjanizmu. Tu znowu zacytuję jego książkę. Po pierwsze, te cztery elementy są takie. Po pierwsze, przewidywanie, oczekiwanie wielkiej zmiany mającej rychło nastąpić. Pewne napięcie, oczekiwania jakiegoś wielkiego wydarzenia, które, które nadejdzie. I wiara, że ta zmiana doprowadzi ludzkość lub zbliży ją przynajmniej do socjalnej i moralnej doskonałości. To znaczy, że nadchodzi pewna przemiana świata, która, do, która doprowadzi do przemiany życia społecznego, że to będzie coś, co odnowi, odnowi Społeczeństwo, odnowi ludzkość, odnowi wspólnoty, które istnieją w świecie. Dalej, punkt trzeci. Dokona się to za sprawą narodu lub klasy, którym się takie posłannictwo mesjanistyczne na mocy ich zasług, zasług lub cierpienia, czy woli Bożej zapowiada. Czyli jest pewien podmiot, naród lub, lub klasa, proszę zobaczyć, to jest bardzo szerokie, szerokie rozumienie, które ma jakieś szczególne zadanie w tym, w tym procesie. I po czwarte, przewidywanie i przepowiadanie, że okres mesjanistyczny przyjdzie poprzedzony przez okres katastrofalny. Tak, czyli po pierwsze oczekiwanie zmiany, po drugie ta zmiana ma charakter odnowienia życia społecznego, doskonałości społecznej, moralnej. Po trzecie jest pewien podmiot, który, który ją zapowiada czy realizuje, naród albo klasa. I po czwarte z tym wszystkim wiąże się przeczucie, że osiągnięcie tego stanu wymaga jakichś cierpień, że to jest coś, to nie jest takie proste, to nie jest zwykły proces budowania czegoś, ale w tym mogą być, w tym mogą być bardzo, bardzo trudne doświadczenia. To jest bardzo szeroka, szeroka definicja. Ujejski zwraca uwagę, że ten, i w ten sposób można zrobić taką prostą klasyfikację mesjanizmów, że ten podmiot, który, który jakby realizuje czy zapowiada tą wielką przemianę świata, to może być naród, to może być klasa, albo to może być wyznanie. Tak? Naród to znaczy Polacy, Francuzi, Rosjanie, tak? Oni w różnych czasach różne narody uważały, że mają do odegrania taką misję. To może być klasa i tutaj <laughs> zwracam uwagę, to jest e, Mark, komunizm też jest pewnego rodzaju mesjanizmem w tym, w tym, w te, w te, przy, tym, e, przy tej interpretacji, ponieważ jest pewna klasa, proletariat, która ujawnia cel życia, cel, cel, cel dziejów, cel procesu historycznego i wprowadza go w życie przez rewolucję. I, ale też może być wyznanie, znaczy na przykład Kościół. Prawda? Kościół, Kościół może być tym podmiotem, który realizuje, podmiotem mesjańskim, podmiotem realizującym, realizującym tę, tą, tą wielką przemianę świata. To, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to jest jakby dwie, dwie czynności, czy dwa działania, które wykonuje ten podmiot. To może być albo objawianie, czyli rewelacja, rewelacjo, czyli ujawnianie tego, tego, tego sensu, tego celu, albo realizacja, urzeczywistnianie. I teraz jest ciekawa sprawa, ponieważ Ujejski jakby no szeroko to rozumiał i mówi, że może być pewien mesjanistyczny podział pracy, to znaczy, że pewne podmioty ujawniają ten cel, a inne go realizują. No, tak na przykład Mickiewicz tak mówił, tak, że w, tam w pewnych momentach, prawda, bo tam też się to zmieniało, ale że Polacy ujawniają ideał przyszłego społeczeństwa, przyszłego układu społecznego, gospodarczego, politycznego, międzynarodowego. Natomiast tak naprawdę to Francuzi są potrzebni do tego, żeby go zrealizować. I teraz emigracja, która przybyła z, z, z Polski do Francji, to jest ten moment, w którym następuje ujawnienie słowa Francuzom, żeby teraz oni je, oni je swoim, swoim, swoją aktywnością zrealizowali. A może być jeszcze inaczej, nie wiem, no być może na przykład Związek Radziecki można traktować jako, jako naród rosyjski, znaczy tak, objawienie sensu historii przyniesione przez proletariat, a realizowany przez państwo, państwo stworzone przez naród rosyjski. Może, prawda? To jakby jest dużo, jest dużo interpretacji, które, które moglibyśmy tutaj wprowadzić. Dobra, to jest interpretacja Ujejskiego, która kładzie nacisk na relacje między, relacje analogii między, między losem Polski a losem narodu żydowskiego w Starym Testamencie. Andrzej Walicki, historyk idei, on zwraca uwagę właściwie na tylko jeden z tych elementów. To znaczy on uważa, że absolutnie kluczowe w polskim mesjanizmie jest ta wizja przemiany rzeczywistości społecznej, to co mesjaniści nazywali często realizacją Królestwa Bożego na ziemi, to jest jakby coś absolutnie centralnego i Walicki kładł nacisk, że to musi mieć charakter religijny. Nie, świeckie mesjanizmy przestają być mesjanizmami. I teraz <clears throat> jego, jego pogląd był taki, że zarówno cie, ewentualne cierpienia, które wiążą się z realizacją tego ideału, jak i misje, które mają poszczególne podmioty, one wszystkie dotyczą, no właśnie centralnym pojęciem jest, ten, jest ta wizja, wizja przemiany rzeczywistości. I to uznawał za, to uznawał za kluczowe. Walicki był historykiem idei, więc dostrzegał pewne, pewne związki z, z jakby szerszym kontekstem i, i dlatego nazywał ten, ten aspekt nazywał millenaryzmem. Millenaryzm to jest to, to też termin mający wiele znaczeń i ze, ze swoją historią, ale to jest, to jest idea pochodzi z Apokalipsy, gdzie święty Jan zapowiada tysiącletnie panowanie Chrystusa, zanim nastąpi ostateczny koniec świata. To jest istotne, istotne jakby zamazanie różnicy między stanem doczesnym a stanem wiecznym, że jeszcze za czasów doczesnych, czyli jeszcze gdy istnieje ta ziemia i to, i, i to, i to niebo, może dojść do stanu, w którym na ziemi w doczesności realizuje się pożądany stan świata, taki jak zgodny z wolą Bożą. I to jest milenium, tak? No, tam to jest nazwane, że to jest okres tysiąclet, tysiącletniego panowania Chrystusa, Chrystusa, zanim nastąpi jego ostateczne przyjście. No i <clears throat> to oczekiwanie tego okresu pojawia się w różnych momentach historycznych, często w sytuacji, gdy mamy jakieś napięcia. W szesnastym wieku to był stały temat różnych ruchów w Europie, oczekiwania tego, tego nadejścia tego, tego tysiącletniego królestwa. To czasami były jakieś straszne historie z przejmowaniem władzy w, w niemieckich miastach i tak dalej. Natomiast y, y, oczekiwaniem na nadejście Królestwa Ducha Świętego, y, procesję biczowników i tak dalej. Natomiast tutaj jakby chodzi wyłącznie o tą treść nadziei na to, że y, da się zrealizować w doczesności pewien porządek, który jest, y, który jest inspirowany religijnie. Tak, no Walicki pisze, istotą milleryzmu jest nadzieja na wielką przemianę, totalną regenerację życia ziemskiego, określaną w języku religijnym jako Królestwo Boże na ziemi. To jest ważne, ponieważ Walicki mówi, na przykład komunizm nie jest mesjanizmem w tym sensie, ponieważ nie jest inspirowany religijnie. Tam, gdzie mamy do czynienia z, czyst, z zupełnie świeckim ideałem, to zdaniem Walickiego nie mamy prawa mówić o, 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 o mesjanizmie. Okej. Trzeci autor, Czesław Bartnik, teolog, twórca polskiej teologii narodu, całej szkoły do tej pory mającej wielu kontynuatorów, głównie to jest na, na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. On, oni nie zajmowali się raczej historią idei. Tam kluczowe pytanie dla tych autorów to było, to była kwestia, czym są narody z punktu widzenia teologicznego. Tak? Mamy interpretację teologiczną różnych rzeczywistości ziemskich, pracy, nie wiem, kultury, polityki i, i, i sztuki i możemy mieć interpretację narodu. Czym są narody z, z boskiego punktu widzenia? No i <clears throat> um, Czesław Bartnik to też jest postać taka właśnie barwna, biorąca udział w życiu publicznym. Za młodu był bardzo postępowym teologiem, zwolennikiem Teilharda de Chardina, wprowadzał go do Polski. Natomiast potem no, jakby zaczął uchodzić za bardzo konserwatywnego publicystę i pewnie tak został najbardziej teraz zapamiętany. Natomiast no, jakby jest to jeden z tych nielicznych twórczych, twórczych teologów, których mieliśmy, których mieliśmy w Polsce. On wyjaśnia pojęcie mesjanizmu w ten sposób, że mesjanizm, przy czym wyróżnia dwa rodzaje mesjanizmu. Mesjanizm skrajny i umiarkowany. Mesjanizm skrajny to jest przesadne przypisywanie narodowi jakiegoś posłannictwa w, w ludzkości, w dziejach świata, o charakterze niezwykłym, boskim, niepowtarzalnym i to wyższym od innych narodów. To zdaniem, to zdaniem Bartnika jest jakby istota mesjanizmu i w tym i tego rodzaju mesjanizm on odrzuca. Natomiast mówi, że teologia narodu, którą on promuje, przyjmuje tylko umiarkowany mesjanizm, który głosi, że naród jest rzeczywistością objętą boskim planem stworzenia i zbawienia, posiada określone miejsce w Bożej ekonomii stwórczej i zbawczej i z tym się wiąże jego określona misja względem niego samego i innych narodów. Widać bardzo wyraźnie, że tym, co kluczowe jest dla Bartnika, to jest, to jest uznanie pewnych misji, które posiadają narody. Już nie ten aspekt milenarystyczny, nie aspekt cierpienia, tylko jak samo to, że narody mają pewne zadania. I to jest wystarczające do tego, żeby mówić w takim słabym sensie, słabym sensie o mesjanizmie. Szkoda, że no, w tej teologii narodu jakby nie ma, może to nie był też ich cel, ale nie, nie ma rozwiniętej interpretacji polskiego mesjanizmu.
Pojawiają się pewne próby typologii, ale to jakby wydaje mi się, że to nie, nie, nie zawsze wnosi jasność do tego zagadnienia. No, na przykład Bartnik tam rozróżnia różne rodzaje mesjanizmów. Mesjanizm chrystologiczny, narodowy, paschalny, socjalny, substytutywny, wolnomularski, dramatyczno-romantyczny, zwykły, czynny, pozytywistyczny, neoromantyczny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jakby z- zwiększa ilość problemów raczej terminologicznych, problemów pojęciowych niż zmniejsza. Natomiast no, jest to pewna tradycja myślenia, którą, którą też trzeba brać, brać pod uwagę. No dobra. Ten przegląd tych trzech ujęć pozwala na zobaczenie pewnych podobieństw między, między, między tymi tradycjami. Tak? To, co mamy, to, co mamy u, u Jejskiego, to jest najbardziej rozwinięta, rozwinięta wizja, gdzie są te trzy elementy. Oczekiwanie pewnej zmiany, wizja pewnej budowa Królestwa Bożego na ziemi, jest pewne cierpienie, które się z tym wiąże i są pewne podmioty, które, które to realizują. U Walickiego mamy nacisk na samą tą wizję przemiany rzeczywistości społecznej, inspirowaną religijnie. Natomiast u Bartnika mamy no właściwie tylko wskazanie na pewne zadania, przed którymi stoją narody. To, co teraz w kolejnym kroku, to co będę chciał zrobić, to wydobyć z tego pewien wspólny mianownik, który się pojawia i postaram się to jakoś uporządkować, zrobić z tego jakąś, jakąś integralną teorię. Stworzyć koncepcję, którą, którą, którą można by, której można by zobaczyć, że każda z tych koncept, każda z tych teorii, która była teraz przedstawiona, jest jakimś szczególnym wypadkiem. O tym będę mówić w następnym odcinku. Dziękuję bardzo.